Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Ark Survival Evolved i jest ze mną dzisiaj Plaga.
Siema.
Dzisiaj co będziemy robić, to wejdziemy sobie w końcu do jakiejś jaskini, bo jeszcze żadnej jaskini nie byliśmy na tej mapie. To jest pierwsza jaskinia, którą spotkaliśmy, a jest ich od cholery, naprawdę. Ta bo jest blisko wystarczająco naszej bazy i po prostu będziemy sobie ją pozwiedzać, troszeczkę z materiałów pozbieramy przy okazji. Takie zwiedzanko.
Chodź już, chodź. Patrz! Biją się! Ty, tu, tu jest jakiś ten, mrówka czy coś. I, i, i Sabertooth też jest.
A to są te beetle!
Wow, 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 wow! Usypiacze dwa.
Trzeba ich walić na pyrkę.
Uważaj. Dwa usypiacze wleciały, nie wiadomo.
Ty, to są te beetle całe.
No, i co z nimi?
Właśnie nie wiem, nie pamiętam, co one robią, ale...
Wąż! Wąż była dusiciel.
Bunt rzeczny, p, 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 niegrzeczny.
Dawaj go, pypyry, piąty level.
E, okej. Łe, piąty.
Chyba zginie szybko. Pyk.
To umarł, to nie żyje. Ze ściany zszedł.
Ale torpor leci w górę. No normalnie ze ścian wychodzą.
Czekaj. Ło, beboa!
Ale będziemy bił.
Bo, balboa leci. Jeszcze jeden.
Ojej, a ja walczę z Sabertoothem.
Dobra.
Tomek.
Saber na saber. Właśnie na tego saberowi też trzeba będzie trochę leveli wklepać.
Saber na saber. No.
Panterce.
Właśnie to zrobimy dzisiaj. Przy okazji tego rajdu na bazę.
To jest bardzo dobry pomysł.
Pyk, już.
No i ty, czy ten Beetle nie żyje?
Pojedzone.
Bo siedzi gówniak taki i nic nie robi.
No, chyba nie żyje.
Pet taming food in last eye... Nie, jest! Kurwa, rzucił się na mnie!
Ty. Biegnę. To są kleszcze jakieś wielkie, nie?
Zostaw mnie, żółwiu gnojaku. Nie wiem, co to jest, stary.
To są przerośnięte kleszcze.
Nie, to są, to są chyba żółwie gnojaki jakieś, wiesz? Czy te żółwie?
Tak? sto pięćdziesiąty level tutaj jest. Araneo.
Gnojaka? A, myślałem.
Ale nie atakuje mnie, bo jest do mnie tyłem i nie może nic zrobić. O, mam go.
Biedny.
No, poproszę level.
Ty, jaki ten gnojek jest silny, ja pierdzielę.
Tak?
Stary, no klepę go karno. A, bo sto czterdzieści pięć piąty ma.
Ty. To jest wąż.
Wąż rzeczny.
Wąż rzeczny, tylko ta jaskinia jakby do góry szła.
Eee, nie pierdziel, że to jest wyjście zaraz.
Hej.
Nie, to jest jaskinia.
Ta, do...
Normalnie.
Ziomek, nie omijaj <laughs> zwierzątek, tylko...
No masz tu balboę, no to bij go. Ja sobie poleciałem przód trochę.
No, pyk. Zbiłem balboę.
Tego też jeszcze trochę przyciśniemy. O, elegancko.
Pyk. Pozamiatane.
Ło, paki grzyb!
Ło, świecące grzyby ninja. I balboły.
Co za grzyby są?
O, w morda mi ścielił.
sto piąty, no stary.
Dobra, myślę, że trzeba odpocząć chyba, wiesz? Bo torpor się wbija bardzo.
E, mi nie wskakuje. Poczekaj.
Nie, nie wskakuje ci?
Nie. Ale ja też mam...
Mój zwierzak ma już torpor.
No tak, tylko ten twój zwierzak ma też siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, a ja mój ma dwusetny ponad. O fuck, ile tu tego jest!
Aha, no to...
Ze ściany spadło, czekaj.
To grzejemy się trochę. O, piepa, pyk, pyk, trzy boa. O kurde.
Ale jakie levele? sto pięćdziesiąty?
Wow.
Easy.
Jak mi uśnie Sabertooth, to będą jaja. Ja w ogóle levela jeszcze nie wbiłem.
Będę cię bronił, easy.
Dziwne.
No bo on już, Panterka też ma trochę leveli wbitych.
Wow. Aha.
W ogóle Araneo też da się oswoić, wiesz o tym?
Może tak, o, jest level.
Co się nim robi?
No, pająki. A nie wiem, nie pamiętam. Trzeba by było sprawdzić. Ej, po...
Pyk.
O Jezu, myślałem, że to jest taki spadek z góry.
No.
A to są jakieś dziwne grzyby i to w ogóle teraz leci wszystko w dół.
Wow.
W sumie tak, że się wszystko zgadza elegancko.
No. O kurde.
Myślę, że to będzie ogromna jaskinia.
Konkret, żeśmy się nie zgubili, nie? Bo dopiero by było wstydu.
Nie no, damy radę.
Tak, grzejemy ich. Pyk. Ja pamiętam, jak zaczynałem swoją przygodę z Arkiem. Pamiętam. I mnie zabrał diabeł do jaskini, żebyśmy wbijali levele.
I się zgubiłem.
I, i zginąłem oczywiście, chyba ze trzy razy tam, a diabeł się zgubił i no i tak było bardzo ciekawie w ogóle.
<laughs> Cicho.
Był wtedy takim ekspertem w Arku, a ja nie umiem grać w ogóle. I się zgubił. <laughs> A ja zginąłem.
Ile? Ja też wtedy mało co grałem, to też były początki. Tylko że no wiesz, byłem raz w jaskini i mówię, kurde, ale jestem spoko.
No no. No.
Wezmę typa, bo w ogóle go nie znam praktycznie.
Każe mu o co B, nie? To lipa. Poginęliśmy.
I tak dobrze, że ode mnie nie uciekł, nie? Jest tu jeszcze jakieś zejście na prawo.
P. Tam jest taki wielki grzyb? A tak.
Ale tych balbołów to jest od cholery.
No. Grzejemy. O, kot przyszedł się przywitać. Mówi, siema, elo.
Bo tu gdzieś powinny być też w jaskiniach normalnie te, e, te artefakty, nie?
Elo. No. A, to możemy ich szukać.
Wow.
Nie stoi na przeszkodzie, że ich szukać.
I tak zrobimy. Chodź tutaj najpierw, no.
O, tu się wjeżdża, patrz. Wow! Mi skoczył, kurde, aż zawinęło fotel.
Kot?
No. Się wybił z oparcia, wiesz?
To jest metal.
E. Ej, patrz, grzyby.
Metal!
Te grzyby robią.
Grzyby! Nie wiem, nie, nie się nie da zabrać chyba.
A ich się przechodzi się przez nie. Wow, tu są zwierzątka.
Beetle, uważaj.
Bitle, bitle, bitle.
Patrz, jak on nadlatuje w ogóle.
Bitle, bitle. O, małe skurczybyki śmierdzące. Karabeusze. Czy coś tam. O.
Bladeusz, Skarabeusz. To jakie one ogromne levele mają.
Tak.
Czekaj, zeskoczę z tego.
No są. Ty, bo cię zje.
O kurwa, jeszcze jeden.
Goły przyszedł w ogóle na wyprawę, nie? Nawet ze zbroi nie założył.
Nie, to ja jestem taki, jak się urodziłem, taki chodzę przez cały czas.
I tak cebulak.
Nie, no bo co chwilę, wiesz, biegam, coś robię i zawsze odkładam zbroję.
<laughs>
Leżę w szafce.
No, no, no. O. Co kombinujesz? Teraz mi skoczy na biurko. Jak zobaczysz, że leci monitor, to będziesz wiedział, o co chodzi.
Chodź tutaj. Okej, spoko.
Słyszysz? O, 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 już chodzę nie po klawiaturze, proszę stąd iść. Się nagrywa.
Panie kocie!
No, dobra. Idziemy dalej?
Czekaj, da się to zebrać? Nie, no nie da się, to jest tylko wystrój.
Ja chyba nie. No.
No można zebrać trochę kryształu, bo się zawsze przyda.
Dawaj. E, no przecież kryształów to jest tyle na powierzchni, że szkoda czasu.
No w sumie, to wszędzie jest, na tej mapie jest ogólnie od cholery tych wszystkich rzeczy, także...
No.
Chociaż tyle to było.
Ty, ratuj mnie!
To tu ratuju.
Paraliżował mnie!
Jak to?
No, gryzę.
Dogryź go! Po piętach!
Gryzę cały czas.
I cię opluł, dobrze, pod nogi mi go podrzuciłeś, to jest...
No, miał sparaliżowanie, miał Sabertoothek, wiesz? Tą nogę miał.
A, na kripla.
Ja myślałem, że to połamana noga i się wystraszyłem, że umiera. <laughs> Ale nie, nic mu się nie stało.
Nie no, easy. Ej, w ogóle poczekaj, bo mój... E...
O, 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 jest coś niebieskiego.
Co?
Artefakt!
Poczekaj, poczekaj.
O, co ty robisz?
Bo jestem sparaliżowany, bo ja mam, jestem obciążony i nie mogę się ruszyć praktycznie.
Po coś brał te kryształy?
To nie chodzi o to, chodzi o żarcie.
Patrz, ile ich tu jest. O, w mordy, mamy przerąbane.
E, tam gadasz, gościu, proszę cię, pa.
Tam jest artefakt, znajdziemy artefakt, będziemy mistrzami gry.
Czaisz to, kurde?
Ja czaję. Pierwszy artefakt na świecie.
Jo. No chłopie.
A jest na dole, rzeczywiście.
Jest. Jak one lecą, skubańce. Spadają ze skały, nie? Talary, talary.
Dobra, czekaj.
Dobra.
Ja to muszę wywalić te rzeczy, bo inaczej będzie przykro. Dobra, w dupie, lecę ze wszystkim. Nieważne, co to jest.
Nie wiem, czy wiesz, ale na O jest taki skrót.
Wiem.
Dobrze, nie wiesz. Mi na przykład Ojka powiedziała. Później jeszcze ktoś.
No widzisz?
Ja znałem się na tym.
Ja wiem, ja wiem, Pagi.
Mogę ci podpowiadać takie rzeczy, bo nie ogarniał czegoś, to te, spoko. E, dobrze. Możemy iść?
Czekaj, jeszcze trochę, bo jeszcze jestem trochę przeciążony. Dobra, już jest git.
Bo ja ten artefakt mam smaka na niego, nie? Pyk, pyk, pyk.
O, jeszcze sobie wezmę trochę dymy, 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 dymy.
Na skróty, andruty, pyk. Jestem.
Andruty, ej, andruty są niedobre, nie lubię andrutów, nie? Nie mają smaku w ogóle.
O, jak można nie lubić.
Mam w szafce nawet andruty.
To i mnie zabije, jak za zajrzę?
Co tu się stało?
O, zajrzałem do artefaktu i... To?
Nie, nic się nie zabije. Co?
Znalazłem procę w nim, chłopie.
Proce?
No proca.
A, bo to jest zrzut taki, bo czasami też się zrzuty robią. To jest niebieski zrzut.
O, hatchet teraz jest. Co to? To ty tak tupiesz?
Tak.
O, się wystraszyłem. Nie, to lipa, to jest taki zrzucik malutki.
No czasami też są zrzuty w jaskiniach.
Bardzo słabo. Nie polecam. Tu, tu, tru. Dobra. Wiemy je. Zginą za chwilę. Setny level skubaniec ma, nie?
Ale od cholery mają te levele właśnie.
Dobra. Bo to jest y, nie byle jaka jaskinia.
Ty, bo mi się w nogi wplątał!
No i co? Jak se radzisz? <laughs> O, przeżyłeś.
Tak jak widzisz.
Jednak przeżyłeś jakimś cudem. No nie, no, zdeptałeś mnie, poważnie.
No nie, nie wierzę. Piotrek, wyjdź ze mnie.
To jak, no jak?
Piotrek, wyjdź ze mnie.
Zdeptałeś mnie, chłopie. Dobra, czekaj, zajrzę w niego.
No nie, nie wierzę, tak nie będzie. O!
Dobra, o, o, no. Pyk, działa. No nie. Pająk mnie opluł. O, teraz pająk we mnie wlazł.
Świnia.
Ratuj mnie, nie mogę się ruszać.
Co tu się dzieje z tym tym? Czemu tak wchodzą w siebie?
Tomek. O.
Już go zżeram, gościu, spokojnie.
Lagi są po prostu przez te update'y, wiesz?
No, mówię, jeszcze przez te update'y.
No. Biegam na skały. O, nie mogę.
To są bitle? Nie, to są pająki, tylko jak patrz, jakie takie małe jakieś się wydają.
No, takie tyćki, tyćki, takie. pięćdziesiąty level. Co to jest w ogóle, pająku? Pająku. O, kolejny ze ściany wyszedł.
Ty, ze ściany wyszedł! Ale jaja.
No, wychodzą ze ściany normalnie. Trochę obiekty im się popsuły.
O, level up.
A, można zajrzeć za ten obiekt. Oho!
Balboły.
Węże! Pyk, pojechane totalnie. Uhu, a tu się idzie, idzie, tu się teraz rozdziela. A tu jest woda, to tu bym nie szedł.
No to jest ogromna jaskinia, gościu. Czemu? A bo nie, nie pływamy.
No bo będziesz nurkował? To nie, to myślę, że nie.
Czekaj. Jestem rozebrany specjalnie do tego zadania.
Jak poszedłeś nurkować. A, dobra. Dobrze.
Ty, ona jest czysta, ta woda. Tu nie ma tych.
Co byś chciał tam znaleźć?
Jakieś rybki na przykład, które będą chciały mnie zabić?
Nie no, co ty. Dawaj ziomek, bo tu walka czeka na ciebie.
Czy próbujemy wchodzić trochę do tej wody?
Ja bym nie próbował.
You sure?
Nie, nie próbowałbym. <laughs> Bo jeszcze, jeszcze tam zginiemy czy coś. To wiesz, jeszcze mamy kawał, kawał jaskini mamy do sprawdzenia, więc sprawdźmy to bezpieczne.
Jesteś pewny? Gdzie mamy jeszcze kawał jaskini?
Kręca jaskinia przecież.
Tak?
No.
To ja już pływałem.
No nie.
<laughs>
No nie. Pyk, ja tu, ja tu grzeję, walczę.
Właśnie widzę, czekaj, jeszcze surowe mięcho sobie portale.
No i pokonałem je sam.
O, idę.
Bo ty się kąpałeś wtedy, jak ja bohatersko walczyłem o życie.
Tutaj jesteś jednak. Trzeba kiedyś.
O, tu jest jakieś małe coś, patrz.
Ja się przynajmniej kąpę.
Żuk gnojarz dla ciebie.
Co masz dla mnie?
Żuka gnojarza, pasujecie do siebie.
Super. Ej, gościu.
Będzie cię toczył jak gówno. E. Czaisz?
To było śmieszne akurat. Ej, jak ona jest ogromna, wow.
No wiem, wiem. Eee. B. No nie zabił tego Beetla i se pobiegł.
No ja mam jakieś ważniejsze rzeczy do roboty, a nie jakieś bitle.
Ty, on, u, co tu tak lata tutaj? A to pluje pająk. O.
No alo, wyjdź ze mnie, gościu.
Zwierzątek tu trochę jest.
Przepraszam.
Woły.
Której, której części z wyjdź ze mnie nie rozumiesz?
Woła sto trzydzieści. Co się stało? Czemu ja dostałem obrażenia? Nie no, co tu się stało?
A co?
A torpor rośnie. Ja się wystraszyłem, bo mi ekran zaczął pulsować. Mówię, co jest? Zginę czy jak?
A, no bo tortor. To tortor. Tora, tora.
Tortor. Tak. No, już.
No ale te bitle są bardzo ładne.
Temat.
Patrz, jakie one mają kolorki.
No, fajne, śmieszniutkie.
Tak jak muchy, wiesz.
Ja bym nawet ich...
Te muchy takie gówniane, co na, na gównie się dają.
No.
Wiesz, o co chodzi.
No wiem. A one nie zabijają nas w ogóle. To nie ma co ich bić.
No jak podejdziesz do niego za blisko, to, to cię zaczyna się irytować troszeczkę, wiesz?
A. Oho. No, ja to bym rozwalił te, te wredne te tutaj, o.
Fulminosutusy, skorpiusy?
Puli monoskorpiosy, tak.
Dobra.
Dałem pulę skorpiosy. Zabij go wreszcie, dziękuję. Bo ja nie mogę chodzić.
Ty, no straszne rzeczy się dzieją. Dlaczego one się tak lubią? Weź je z... O, dobra.
O, bo ty...
Jak ja wezmę z byka, to, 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 to się da zrobić.
Porykarno masz po prostu. O to chodzi.
I ładne.
O, już jakaś boa tutaj przyleciał do mnie. Te jaskinie to są zdradliwe bardzo jednak. Bardzo dużo potworów.
No, bo one wszędzie wszystko... I wszystko wygląda w nich identycznie, nie?
<gasps> Co to?
Co?
Chłopie, co to? Jakiś pancerny boa. Widziałeś stonoga?
Co ty gadasz? Ej, kurde, Centipede, czekaj, daj mi chwilę.
Jak mi zniszczył mi cały pancerz jednym strzałem, chłopie.
Odgarnę to. Pierdzielisz. Tobie?
Mi! Jeźdźcy. Patrz, jako jeździec dostałem strzała od tej stonogi.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Wracaj!
Może to jest Zbigniew?
Chłopie, jak ja dostałem strzała i cały pancerz mi zleciał. Calutki, cały metalowy pancerz zniszczony.
Ej, ale pizda, żeby mnie nie uderzył.
To możliwe jest. Czy my zginiemy od tego plunięcia?
Opluł cię. Czekaj, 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 czekaj.
Może ja go uśpię, co?
Nie, bo tak to będziemy musieli go przejąć. Już go tu, bamucę.
No, ja go uśpię, że ci się łatwiej walczyło. Ktoś go przejął.
Dostał. Na pewno jest martwy.
Dobra, już pada.
Co chodzi? Pierdzie.
Artropulera. Pluera.
I on był przerąbany, nie?
Ej, ale właśnie widziałem, że ludzie oswajali takie rzeczy, ale nigdy nie wiedziałem, że myślałem, że to jest modem dodane.
No ale on plunął i mi zabił cały pancerz, rozwalił. Calutki. Wszystko.
Cały ten metalowy? Może on, one od tego są.
Wszystko, chłopie. I buty, i łeb nawet. Wszyściutko.
Bo je się chyba da oswajać, stary.
Ja tym stąd uciekł chyba, wiesz? Nie mają pancerza.
Ale ja też jestem bez. I one, jak już mnie, później to już mi nic nie działo. Bo chyba to o to chodzi, że one przy, tym kwasem.
A, kwasem, no.
No.
Może tak być. Ty pancerz. Rówczan.
Ej, w sumie spoko sprawa, stary.
No, na innych ludzi tak wjeżdżać z takim pancerz zabierasz od razu. Dobra, lecimy dalej.
Pewnie są jakieś specjalne, specjalne armory do tego, żeby one nie padały, nie? Na strzała od niego.
Tak. Że chitinowe. Ty?
Może. W sumie to by miało sens.
A tak.
Patrz, i to tak powoli wjeżdża na dzielnie. Tu, tu, ry, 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 tu, tu.
Pypryrypa. Jo, siema.
Got you.
Siemaniu. Dobry murzyn.
Dobra, idę. No, czekaj, kupa. Dobra, teraz idę.
To wyrzucam to jedzenie.
Znowu woda.
Tam znalazłeś?
Woda znowu.
Znowu? No coś ty. Tam jeszcze jeden był korytarz. No nic, najwyżej wrócimy w wielkim stylu. No, tutaj jest tylko woda już. Kończy się nasza podróż. Musimy iść tym drugim. Wiesz, tam był drugi korytarz jeszcze.
Jak zrobimy Balboa cię goni znowu.
To, grzejemy go. <laughs> Grzejemy go, jak się rzuca do walki.
Dobra, dawaj go. Pyrkaj. Tu.
Pyk, koniec, po tobie.
I dało się jakoś szarżować jeszcze na karno.
Zabiły tą skolopendrę. Tego stonogę. Janusza zabiły, wiesz?
Zbigniew!
A nie. Nie, nie zabiły go. On se tam stoi. Myślałem, że jest martwy.
Co ty, ten żuk jest nie do rozwalenia. Ej, skolopendra, uważaj! Strzela do ciebie.
Właśnie mówi, że skolopendrę, że zabiły, a później, że nie zabiły. Jednak.
Patrz, jaka ona jest ładna w ogóle.
No. Jest dopierdzielona zdrowo.
Nie, ona chyba tylko ci niszczy zbroję, no.
Paskudna jest.
Nic więcej.
sto pięćdziesiąty level, nie? Dziękuję, do widzenia.
Serio?
No.
Rypniemy ją, easy.
A?
Już pada.
Uhu.
No i elegancko.
No.
Atropluera, a nie skotopendra.
Tak. To jest skolopendra.
Dokładnie to jest ona.
E, dobrze. To idziemy chyba...
We go back.
We go back, dokładnie.
Trochę znowu poekspiliśmy.
I tu w prawo było przejście, wiesz? Ja to zasuwam na tym.
Ja to jestem obciążony jak sam skurczybyk, czekaj.
To weź, wy, wy, wyzbądź się ten, pozbądź.
Wszystkie rzeczy wyrzucam, bo i tak nam się jest nie, niepotrzebne to.
A, a napiszę, patrz, patrz. Halo serwer! Diabeł nagrywa! Bywa odcinek. Zapraszam do trollowania.
O ty dziadu śmierdzi dupce.
Łe.
A jak napiszę, że Plaga też nagrywa?
Piszcie.
Wpadłeś na to?
To się kameruje. Nie zrobisz mi tego.
Zrobić to.
No. Plageusz, mieliście giganto koło bazy.
Tylko że...
No wiem, wiem. Mieliśmy. No.
Mieliśmy, a to już nie mamy?
Stawiam na to, że go zabili.
No tak może być.
No. Ja nie chcą się trollować w ogóle.
Patrz ile paczek z siebie, patrz ile paczek z siebie wyrzuciłem. No i dobrze, bo to są dobrzy, do, dobrzy gracze.
No, no, no. Po prostu szukają pomysłu właśnie. Teraz siedzą na forach temat trollowania youtuberów i już zaraz coś wymyślą.
Dobra.
Ziu!
Gdzie ty wyszedłeś? A, myślałem, że tam gdzieś znalazłeś jakieś przejście.
Pa, tu. I tędy jeszcze nie byliśmy.
Byliśmy, to jest drugie przejście, to jest z drugiej strony.
Nie.
No zobaczysz, wracamy teraz.
No to, to wrócimy, no, bo już nie ma innego.
Jest taka ścianka. No nie, no już nie ma. No ale dobra, przynajmniej zwiedziliśmy jaskinię, chociaż tyle.
No. A no tak, bo tu się tak skręcało troszeczkę.
No.
Wracamy na ten sam tor, dobrze mówisz.
Ja pierdzielę, nie blokować mnie.
To. Wracamy na górę. Była bardzo dobra wyprawa.
True.
Jeszcze mamy drugie tyle drogi z powrotem. Podejrzewam, że się zrespiło trochę tego, nie?
No, na pewno. Się bardzo szybko respi.
Pry, pry, pry.
Leweli trochę wpadło znowu.
No chłopie. Jest więcej niż trochę. Tak ten tuf zapierdziela. Abertuf. A pyk, jestem najlepszy. Nie ma staminy.
Git, minus korpus. Dobra, to lecimy w górę. Na razie czyściutko.
No, no.
W ogóle widzieliście, że przed wejściem stają na nas smoki, żeby ewentualnie się zabrać. Jest taki e, motyw transportu troszeczkę, te nasze smoczury.
Hmm?
Lecisz za mną? Lecisz, ty jesteś szybszy ode mnie.
Opie. Patrz, jak ci mykam. Ziu, gdyby nie te lagi, to bym był pierwszy.
No.
Dobra, już ci myknąłem. Na spacji troszeczkę, nie? Py, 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 py.
Bo ja się spociłem.
Py, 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 py. Zrespiły się już tutaj na górze. Ja tu powoli cofam do tyłu. Spiesznie, wcale w ogóle. Nie spiesz mi się.
Poczekaj, kupa i atak.
Py.
Psz. O, akurat mi jedzenie doszło.
Już, czterdziesta piątka. Wow, ale lagi.
Ale lagi.
O nie, sto czterdzieści. O chłopie. Ten to mi wbije torpor dopiero.
Ej, ty masz jakiś alternatywny atak na prawym?
E, nie, nic nie ma na prawym. A co?
No nic, bo tak się pytam.
Raz bije ręką, a raz głową. Tak sobie na zmianę.
Aha, okej, ogarnę.
Jest następny pa. Pyk! Wyprzedziłem ich w locie.
Mimy go, dawaj.
No, te to co słabe. piętnasty, czterdziesty piąty w ogóle. Po co one weszły do tej jaskini?
Co to, co to w ogóle jest? <laughs> To jest ich dom czy coś?
No nie? Wstydziłyby się.
Co one sobie myślą?
No. O, o, i tu już nic nie ma.
No i to jest koniec.
Zupełnie.
No i dobra, wyprawa ładna, fajna.
To lecimy do bazy jeszcze chyba, nie? Czy nie?
No, tak mi się wydaje.
Tak, tu siadaj na smoka i oka. <laughs>
Czekaj, muszę wyjść najpierw, bo się znowu Ka- Karnol spocił.
Ło, co tu takiego wielkiego tam lata? Ło, przyleciał ten ten.
Czen?
Co? I bobra wiezie.
Quetzal?
Quetzal bobra wiezie. <laughs> No, dawaj.
Ty złodziej.
O, ty jeszcze walczysz.
Czekaj, bo to jeszcze jeszcze jakieś dobitki.
Poleciało do nich, czy nie?
O, git. Nie.
Nie. Aha.
Dobra.
Dobra, to ja pakuję tą panterkę.
Bierz wypłosza.
Pyk.
Zamykamy.
Mam panterkę.
I patrzcie, transporcik elegancki, teraz zrobimy taki.
Bardzo ładnie, tak to można zwiedzać mapę, nie?
Hop.
Ty, ale tu mi się wbiły levele na, na smoku.
Bierzesz sobie te... Bo jak stał.
No.
A może gdzieś przez ten, przez sufit dostawał jakiś level czy coś.
Przez ściany, no. Pewnie tak było, na pewno tak było. Mamy smoki.
Nie.
Ryry. Najlepsze smoki w mieście. Ale tu masz szybszego tego, kurde, Franka dużo.
No, Franek ile ma procent? sto dziewięćdziesiąt sześć.
Właśnie, ile? A, no widzisz. Ja używam sto dwanaście. To wiesz.
No widzisz, bo to jest Elder Dragon.
Całkiem inny temat.
To jest stary, prehistoryczny dragon.
Prawdziwy smok.
To nie jest takie, wiesz.
Dobra. No i wracamy tutaj. Bardzo ładna wyprawa, podobało mi się.
Okej, elegancko.
Możemy takie wyprawy robić.
Pyk, Karna leży.
Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich wyprawach, bo moim zdaniem to fajna rzecz.
No, też, dokładnie, bo jeszcze mamy parę jaskiń, jeszcze są, jeszcze jest parę podwodnych jaskiń, które będzie można zobaczyć, jak zdobędziemy jakieś inne rzeczy.
Tak.
Co będzie spoko.
I, i wyspy, i takie tam.
Dokładnie.
Dobra. To tyle. Dzięki za oglądanie.
Trzymajcie się.
Yo.
Siemano, cześć.